To kolejna historia typu walki Dawida z Goliatem. Król Ezechiasz, król judzki, stanął do bitwy, do konfrontacji z królem asyryjskim, z cesarzem Sennacherybem. Proporcje wojsk i sił były jak bakteria wobec galaktyki. Wojna nie do wygrania. Ale wtedy Ezechiasz postanowił zastosować metodę rozwiniętej księgi. Poszedł do świątyni, rozwinął księgę i modlił się do Pana Boga wobec Jego słowa. I Pan Bóg wysłuchał jego próśb. Kiedy stajesz przed trudnościami, które wyglądają jak całe wojsko Sennaheryba, kiedy wydaje ci się, że nie jesteś w stanie podjąć walki, kiedy lęk nie pozwala ci wychodzić z domu, to wtedy trzeba rozwinąć księgę. Metoda rozwiniętej księgi. I trzeba się modlić. I trzeba szukać słowa w tej księdze, szukać mądrości, szukać pokrzepienia. Odpowiedź zawsze będzie udzielona.